Siemano, witam was w kolejnym odcinku na kanale Popkulturalnie PogChamp, a dzisiaj omówimy sobie trzeci już odcinek najnowszego serialu MCU, czyli The Falcon and the Winter Soldier.
No odcinek, no serial robi się lepszy z odcinka na odcinek.
A jesteśmy już w połowie.
Jesteśmy już, właśnie, to jest połowa serialu, trzeba powiedzieć, już sezonu. Nie wiadomo, czy będzie drugi, bo no fajnie jakby był, ponieważ no widzimy, że akcja się tu rozkręca. Każdy odcinek jest poświęcony praktycznie, jest część taka przegadana i jest część taka no akcji, wysokobudżetowa można powiedzieć. I
Ale te części przygadane nie są jakby takie słabe, po prostu
no ta część, no właśnie, ponieważ w tym odcinku dochodzi nam pewna bardzo znana postać, którą już pokazali w poprzednim, czyli pan Baron Helmut Zemo.
Zemo
No i on tu po prostu błyszczy, lśni, no bryluje, no nie no, to jest jeden z moich, jak już wspomniałem wcześniej, ulubionych villainów w MCU.
bryluje.
I
Już był świetny w Civil War, a tutaj jest, mi się wydaje, jeszcze lepszy.
tak jest. Więc jak ktoś jeszcze nie widział, lepiej żebyście zobaczyli odcinek, zanim obejrzycie to omówienie, bo wiadomo, omawiamy spoilerowo.
To jest omówienie.
No właśnie. Ale jak ktoś jest tu przez przypadek, to lepiej, żeby zobaczył to, no, <laughs> bo od razu, bo warto. Bo jest tam parę takich zaskoczeń, można powiedzieć, co nie?
No i to jest po prostu świetny odcinek, jak tak po prostu, co nie?
Tak, odcinek jak odcinek. Jest tam tyle nawiązań do filmów takich, w sensie franczyz, na przykład
W ciągu 2 minut chyba były dwa nawiązania do tych.
no właśnie, nie wiem, było nawiązanie do GTA, było do tego, do Skull Island, w ogóle cały ten motyw jak
Do Skull Island. W ogóle rozplanowanie, że nawiązanie do Skull Island wyszło akurat jak wyszła Godzilla vs.
no tak, no właśnie.
Kong, to jest...
W ogóle ten moment, jak Bucky przychodzi do Zemo w celi, to jest jak normalnie z Milczenia owiec, żeby <laughs> przychodzi się do villaina, żeby prosić go o pomoc.
Dosłownie, ja myślałem, że w ogóle on będzie tak, że Zemo jeszcze nie wyjdzie z tego więzienia i że on cały odcinek będzie do niego przychodził i coś tam...
No właśnie, oni go od razu uwolnili, więc to jest, ale to też zajebiście, bo wtedy poznaliśmy w końcu tą twarz tego barona Zemo, tego bogatego z komiksów <laughs> w skarpecie na głowie, ale ja zauważyłem, że ja uwielbiam, jak ten motyw w filmach, jak ten villain, ten taki archetypiczny, czy tam archetypowy cień staje się sprzymierzeńcem. Tak samo było, nie wiem, z Lokim czy z Neganem w The Walking Dead, no tak samo Zemo tutaj gra.
Znaczy z Hannibalem w Milczeniu Owiec.
Też, no właśnie, tak samo. Więc Zemo tutaj, no jest, nie no, ja uwielbiam ten motyw.
Też nie wiadomo, ile on zostanie, bo też nie wiadomo, czy wiesz, czy...
No właśnie, on pewnie gra też po swojemu trochę, myślę, bo jednak on nadal ma te priorytety takie, żeby wyplenić świat z superbohaterów. To już w sumie zagwarantował nam zwiastun, w sensie no to była jedna z jego kwestii. Ale może to poprowadzą tak, że on będzie takim bardziej Lokim w tym serialu.
Fajnie jakby tak było.
Czyli takim antybohaterem.
Takim właśnie, można powiedzieć, nawet nie antybohaterem, tylko takim antywilanem bym powiedział bardziej. Ale <chuckles> no, bo pasuje według mnie, no.
Ten, co stwierdzenie wymyślił.
<chuckles> No ale dobra. Zaczęliśmy od tego, że od czego? Że no tam nowy kapitan infiltruje jakąś placówkę, w której, znaczy placówkę, jakieś miejsce, gdzie byli ci.
W ogóle mało go jest w tym odcinku, tak by the way.
No i myślę, że w sumie bardzo dobrze, bo wolę więcej oglądać Zemo niż jego, nie? No ale dostajemy pokaz jego wyższości nad samym sobą, znaczy nad samym sobą, nad innymi, gdzie gość na niego pluje, a ten pełną gębą do niego, czy wiesz, kim jestem? No to ja rozumiem, że gość na niego napluł, też bym się wkurzył.
Znaczy no właśnie, gdyby to najpierw on powiedział, że wiesz, kim jestem, a potem on na niego napluł, no to bym narzekał, no ale no typ mu napluł na mordę, też bym się wkurzył.
No ale ten tak jakby myśli, że jak już ma tarczę, to już wszyscy go będą szanować, no ale tak jak mówiłem wcześniej, jak gadaliśmy, to nie jest, nie na tym to polega. No kapitan, no w sensie Steve by tak nigdy nie zrobił, tak? On by nie musiał robić takich rzeczy. Więc...
Ale on sam mówił, że nie chce być Steve'em, więc...
Ale chce być najlepszym kapitanem Ameryką, jaki może być, więc na razie mu to kiepsko wychodzi.
Czy ja wiem, no to co te akcje, które robi, no to mu wychodzą, więc czemu kiepsko?
W sensie, jeżeli chodzi o takie, może akcje jako akcje, to może i tak, ale na razie Sam i Bucky robią więcej niż on w kierunku. No ale dobra, mniejsza o to. I tak go jest mało w tym odcinku, więc tam.
No, ma chyba dwie sceny tylko łącznie w tym.
No właśnie. No i dochodzimy do momentu, kiedy Bucky, no zapowiedzianego już w poprzednim odcinku, że Sam i Bucky uwalniają, no w sensie Bucky uwalnia, no.
Znaczy uwalniałem. Bucky chodzi do Zemo, potem pomaga wejść, no a Falcon nie jest wcale tego fanem, tego pomysłu.
Tak, a w ogóle, że ci trochę przerwę, bo od razu jak Bucky wszedł do Zemo, no to ja już wcześniej wiedziałem, że Zemo zacznie do niego <chuckles> tą gadkę taką, jak aktywował zimowego żołnierza.
On
No ale fajnie, że to pokazali i bardzo dobrze nie poszli w tym kierunku, że jednak to na Bucky'ego by zadziałało. To by było takie już... No, ale fajnie, że do tego wrócili i no, i tyle.
No.
No i tak, i co?
W ogóle tak ja muszę powiedzieć, że ja się zachwycam w ogóle Buckym w tym serialu, bo tak szczerze ten Falcon to dalej jest ten Falcon z MCU, który w sumie nic nie robi.
Mhm. Falcon jest Falconem cały czas, no.
Chcę mu dać ten wątek tej jego rodziny, może to się rozwinie jeszcze w przyszłych odcinkach, ale jak na te trzy odcinki, no to zdecydowanie bardziej to jest The Winter Soldier and the Falcon, a nie The Falcon and the Winter Soldier.
Mhm, tak.
No.
Falcon może daje tu takie większe, nie wiem, nazwisko, znaczy no w sensie nazwę swoją, pseudonim, ponieważ on jest w końcu Avengerem a Bucky nim nie jest, więc on jest bardziej rozpoznawalny.
No ale no, jako postać na razie wypada zdecydowanie lepiej Bucky według mnie.
Tak, tak jest, zgadzam się.
Serial.
No ale tak. No i Bucky uwalnia Zemo i w ogóle ta scena, jak ta ucieczka z więzienia jest świetna.
Ta ucieczka z więzienia to jest... Ja się cały czas zastanawiam w tych filmach, skąd oni biorą tych strażników wszystkich, to tam tak po prostu można sobie wyjść, bo robisz zamieszanie, przebierasz się, nikt cię nie poznaje.
No, <laughs> no właśnie. W ogóle nie ma, jeżeli taki ktoś jak Zemo, no to przynajmniej powinien być zaczipowany, jak on doprowadził do takich zniszczeń, można powiedzieć.
No, on po prostu się przebiera, no ale myślę, że nie ma co się...
<laughs>
To tak jakby się, wiesz, zastanawiać, czemu Godzilla nie pokonała Konga od razu, bo ma atomowy oddech czy coś.
Tak, albo dlaczego, no nie, no tak, no fakt.
Skupianie się na takich rzeczach po prostu nie ma sensu. Trzeba to zaakceptować, myślę, i żeby działało jako odbiór, co nie?
No. Tak jest. No i właśnie, <laughs> no i sam jest niezadowolony tym pomysłem, ale w końcu się przekonuje i <laughs> ta scena jak okej, Zemo, where do we start, czy coś takiego. I Zemo, i ten uśmieszek Zemo, to jest, nie no, ja chcę, żeby on był do końca tego serialu, żeby nie wiem, on dostał jakiś <laughs> swój spin-off, no, on na to tak zasługuje.
Ale żeby on nie stał się nagle takim głównym villainem, bo to by było słabe.
Tak, że mu się te priorytety. On też powiedział na początku, że to był nic, to nigdy nie było nic osobistego.
Tak, ale w ogóle ten serial buduje tych wszystkich bohaterów jako, że nie ma w sensie, wiesz, stereotypowo złego kogoś, tak na maksa, nie?
Tak.
Więc myślę, że z tym...
Każdy ma tam jakieś swoje racje, ale to już jest, mówię, ten trop takich villainów w MCU, to jest świetne, no.
Chociaż te działanie tej grupy, które zrobili, to też nie było zbyt moralne potem, no ale do tego potem przyjdziemy może.
Mhm. No właśnie, no ale tak, dobra. No i co? No i Zemo zabiera naszych bohaterów do miejsca znanego z komiksów, czyli Madripoor, który jest siedliskiem. Tam on był głównie związany z...
Czyli takie miasto, jakby to był John Wick 3, że tam
No. Tak, w ogóle właśnie kolejne nawiązanie do filmu jak z Johna Wicka 3, jak oni po pierwsze jechali autem do tego miasta, za nimi motocykliści, jakaś obstawa.
wszyscy, w ogóle wszyscy, wiesz, łowcy głów w jednym miejscu, nie?
Tak, ta, jak ona miała? Sally, czy tam jakaś tam ta babka zginęła i tam wszyscy dostali na telefony te, że 1000 excommunicado, no.
Tak, że tam 1K bitcoinów. No.
<laughs> To było świetne. No ale dobra, ale przed tym to jeszcze No Zemo pokazuje, że on tu jest bogaty, on tu ma auta, w końcu pokazane nam jest, że dostał.
To jest jak scena z Justice League, jak Batman mówi, że jego supermocą jest bogactwo.
Tak. I no i tu fajny po prostu taki trochę tam originu Zemo, którego nie dostaliśmy w Civil War, że on faktycznie jest tym baronem, że on był tam, no jak on to nazwał, royalty, przed tym jak kumple <laughs> tam Sama i Bucky'ego zniszczyli mu miasto. No ale dostajemy też pierwszą scenę na <laughs> klasyczną maskę Zemo, która nie jest po prostu wytłumaczona, że on sobie jakoś ją zrobi czy coś, ona po prostu była z jego lat tam wcześniejsze, jak se działał.
No i mają i tyle.
No i git, no i super. To jest tak samo jak wytłumaczenie, dlaczego Kong urósł <laughs> czy coś, no.
Tak, no.
Więc tak, no.
Sorry za te odwołania, ale jesteśmy cały czas zafascynowani Godzilla vs.
Tak jest.
Kong.
Więc jak ktoś chce, to może zobaczyć naszą recenzję, bo myślę, że <laughs> i w ogóle zobaczyć ten film, myślę, że warto.
Że wyszła bardzo dobrze.
No i tak, wyszło świetnie. Właśnie, no i tak. I dostajemy Madripoor. Bohaterowie sobie idą.
Świetnie zaprojektowano.
Świetnie, wygląda jak Night City po prostu, albo nie wiem, albo z jakiegoś kurde Blade Runnera.
No.
No mega to wyglądało.
Wchodzą tam do baru, Falcon dostaje osobowość nową, musi grać rolę.
Mhm. Tak.
I <laughs> najlepsze jest, jak podchodzi do tego baru i mówi to co zawsze, on tam rozcina węża jakiegoś do tego shota mu daje.
Tak. No.
On to musi wypić, tak.
<laughs> To było piękne. W ogóle Bucky też dostaje rolę, ma grać zimowego żołnierza.
Bucky musi być po prostu.
Sobą w przyszłości.
No.
No ale przed tym jeszcze jak oni weszli do tego baru, to na ścianie widzimy napis ten Power Broker is watching. To jest ewidentne nawiązanie do tego, do Wielkiego Brata z roku 1984 Orwella. I no teraz jest tutaj kwestia, którą już mieliśmy tam glimpse w poprzednim odcinku, ale tutaj jakby ona jest bardziej rozbudowana. Kim jest ten Power Broker? Bo on może być tak naprawdę głównym villainem zagrażającym i jednym, i drugim.
Znaczy no, w komiksach to były dwie osoby, z tego co czytałem sobie.
Ale tutaj mogą pójść, nie pójść, tutaj nie muszą pójść tropem z komiksów, tylko
No nie muszą, nie muszą, no mówię po prostu jak było w komiksach, nie?
no, ale jedna z teorii jest, kim jest ten Power Broker, to może być Arnim Zola, który będzie jako nadal ta świadomość w komputerze, <laughs> w ciele robota, bo w sumie tak był w komiksach.
No, w komiksach też był Karl Malus,
No.
tym właśnie tam Power Brokerem, nie?
Tak, ale no ale tutaj myślę, że ten Zola mi bardziej trochę by pasował. W sumie on, znaczy, on już był w Captain America, tam Zimowym Żołnierzu, ale Ale on jakby, mi się wydaje, że on jest najbardziej powiązany z tym serum super żołnierza i...
Tak, no jeszcze tak wspomnę, że był Curtis Jackson jeszcze był w komiksach, to były dwie właśnie osoby, był Karl Malus i Curtis Jackson, ale tutaj mogą zrobić cokolwiek tak naprawdę, nie?
Mhm. Tak. No, ale po tej bójce w barze, która była <laughs> no, świetna, komiczna, jak sam dostał ten telefon <laughs> od Sary.
Jezu, ale to było już takie. Ja mówię, dobra, układa się dobrze ta rozmowa, ale ja już wiedziałem, że ona powie jakoś sam do niego, nie?
No. Tak.
Wiedziałem, że to się stanie.
Znaczy on to mógł wytłumaczyć jeszcze, jakby nie wiem, jakby nie miał, ma jakąś laskę czy coś.
Że to jest fałszywa tożsamość, no.
No, ale jak już powiedział do niego sam, no to nie, no to już koniec. No ale i tak było świetnie. No i uciekają, dostają wszyscy z miasta, łowcy.
Tak, no jak w Johnie Wicku właśnie.
No jak w Johnie Wicku, w ogóle ta scena ucieczki też jest świetna. Zemo to pan tam w pierwszych sekundach gdzieś już ucieka.
Warto wspomnieć, kto ich ratuje też.
Właśnie, pojawia się tu, no nie spodziewałem się jej spotkać tutaj
Ja wiedziałem, że będzie w tym serialu, ale
Tak, znaczy to już było wiadomo, ale nie spodziewałem się jej spotkać akurat w tym mieście. Myślałem, że ona będzie gdzieś tam w Ameryce gdzieś, nie? Ale ona okazało się, że ona przebywa, no w sensie mówimy o Sharon Carter.
też były plotki, że ma być love interest dla Bucky'ego, nie wiem, zobaczymy.
Po tym, co tam pokazała u siebie na chacie, jak ona tam ma stosunek do nich i w ogóle do tej całej sytuacji, myślę, że to nie będzie love interest do żadnego z nich. Ja miałem takie przekonanie nawet, że... Ale dobra, ale o tym może później. No ale dobra, ona widać, że se żyje tutaj, jest na wygnaniu, <laughs> bo jest poszukiwana. No ale żyje jej się dobrze. Dochodzimy do momentu, w którym ona jest informatorką główną naszych bohaterów, która no wcześniej dowiadujemy się, że serum superżołnierza jest tworzone właśnie tutaj przez Nigela, Nigel on chyba się miał na imię.
No, oni... Tak, tak.
No i właśnie teraz dochodzimy do jednej z najlepszych scen, jakie była w tym odcinku, czyli całej tej sekwencji w dokach, <laughs> gdzie bohaterowie dochodzą do tego Nigela i tam on im tłumaczy, że on tam... W ogóle też tutaj w końcu jest znowu odwołanie do tego, że to serum super żołnierza bierze się, to, które mają ci Flag Smashers, no to było jakby to powiedzieć, Stworzone przez krew Isaiah, którego poznaliśmy w poprzednim odcinku. On to mówił. W ogóle to jest odwołanie też do tego, że amerykańscy naukowcy testowali właśnie różne chemiczne związki, jakieś no, chemikalia na afroamerykańskich żołnierzach w czasie wojny, żeby po prostu sprawdzić, jak na nich to działa, bo ich nie szkoda. No ale Nigel ginie, Zemo go zabija, ale przed tym
I wtedy z RPG-iem ktoś strzela w ten.
tak, ale przed tym dostajemy taką świetną sekwencję, jak się Sharon Carter radzi z kilkunastoma tam łowcami, którzy poszukują tych zabójców w tej sali. Ja myślałem, że nie wiem, no ona jest jak Atomic Blonde po prostu, jak John Wick żeński. To była świetna scena moim zdaniem. Nie wiem, jak to by się podobała.
Była. Potem ona wbija tam do nich i właśnie Zemo go zabija Nigela i wtedy z RPG tam im strzelają w ten kontener. No i se wybucha. I co? I trzeba uciekać dalej.
No i właśnie <laughs> no, uciekają, no to tu mamy tą scenę, jak znowu <laughs> jest kryzysowa sytuacja, a Sam i Bucky się kłócą, <laughs> że ten pobiegnie w tą stronę. Oj, nie wiem, to jest no, świetne. No mówię, że ten bromance będzie tak kreowany właśnie. Ale w ogóle nie powiedzieliśmy, że jeszcze to jest w ogóle odwołanie jeszcze do jednego filmu. Ciekawe, czyli do Władcy Pierścieni. <laughs> Nie wiem, czy mogłeś zauważyć, że gość o imieniu Sam <laughs> podróżuje z jakimś drugim typkiem. Potem dochodzą do momentu, w którym sprzymierzają się z villainem, ratuje ich <laughs> niewiadomego pochodzenia gość, który okazuje się być ich sprzymierzeńcem. Potem mówię tutaj o Sharon. <laughs> Jest tu takie fajne, fajne.
To jest pójście za daleko chyba trochę jednak.
No. Ale znaczy wiem, że to jest, ale to jest takie fajne alegorie się tutaj wplatają, ale to jest takie po prostu, że można to tak, no nie powiedziałbym, że interpretować, bo tu zupełnie o co innego tutaj chodzi, ale <laughs> całkiem śmieszne zależności tutaj widzę. No. Ale co dalej? W ogóle mnóstwo jest tu easter eggów związanych z komiksami. Na przykład to imię Sama, czyli to ta fikcyjna, znaczy fikcyjna, no to ta postać, którą miał grać, czyli ten Smiling Tiger, no to był bohater w komiksach. To też wszystko ma tu jakieś swoje powiązania.
Jak to w MCU raczej.
No. No, ale No i udaje im się uciec.
Ale też można się do tej, teraz tam była chyba scena z tą grupą właśnie, kiedy oni wysadzają ten samochód.
Nie, jeszcze wcześniej była scena, jak ta Karli jest w tym sierocińcu i jej chyba, to chyba jest jej jakaś no znaczy ona była wychowanką jej, jak ta mama Dalia, czy tam jak ona miała, i ona po prostu widać, że umiera, pewnie ją wychowała, dlatego Karli ma taki stosunek do niej.
Nie wiem, oni cały czas się starają ich teasować jako złych, ale w sumie nie aż tak złych, a ja cały czas nie mogę tego kupić. Dla mnie
Znaczy dla mnie to, znaczy ja tak myślałem do momentu, kiedy właśnie pokazana była to pożegnanie tej kobiety w tym sierocińcu przez Karli. No, że to była jej jakaś ekwiwalent matki, no po prostu, no widać, że miała ten szacunek, że ona ją wychowała, okej.
to słaba matka, że teraz robi takie rzeczy <laughs> dla typiary.
Ale, znaczy no okej, ale jeżeli chodzi o, no i też Karli tam powiedziała o tym, jak fajnie opisała, jak czuła wpływ serum na nią. No okej. Ale potem ja myślę, że no okej, ona ma jakieś tam uczucia.
No ale potem dzieje się to, co się dzieje.
No właśnie, a potem wysadzają budynek <laughs> pełen ludzi.
I to mówią, że to jest jedyny sposób, żeby...
Znaczy ten drugi jest jakby zaskoczony tym, bo on gra bardziej ludzką stronę tego.
To ona zrobiła jakby, nie?
Ona mówi, że to jest jedyny język, który do nich dociera. No to what the fuck, kurde, no.
Więc mnie to strasznie wybiło w ogóle z jakiegokolwiek rytmu.
Ja już cię zacząłem lubić.
Ja teraz już nie czuję jakiejkolwiek próby.
Mnie też, no.
Pewnie i tak będą to, czuję, że próbować na koniec jakoś wybielać ich, ale no po tym, co tutaj on...
Mogą powiedzieć, że ona jest ma jakąś złamaną psychikę, czy coś takiego, no.
Ale po tym, co ona tutaj zrobiła, no to ja nie kupuję jakichś wytłumaczeń, bo nie wiem, co by musieli zrobić, żeby mi wytłumaczyć, że to miało jakikolwiek sens, żeby teraz odpokutować, co nie?
No. Tak. Nie no, trzeba ich powstrzymać i tyle. Nie no.
Trzeba ich powstrzymać, no.
No i dobra. W ogóle mamy, jakby się doszukiwać, było pełno nawiązań do X-Men, w ogóle mutantów, ponieważ Madripoor był głównie związany z mutantami. Tam nawet na jednej z, w ogóle na tej, na numerze rejestracyjnym, tablicy rejestracyjnej samochodu był, no oczywiście, że to jest takie już klasyczne, że na tych tablicach się umieszcza jakieś numery komiksów. No i na tej tablicy, na której jechali bohaterowie, no to był numer komiksu z Wolverinem.
W którym Wolverine działał w Madripoorze.
Tak, też dużo osób w ogóle, które jeszcze nie oglądały tego odcinka, widziałem, się pytało, czy w ogóle był Logan w tym odcinku się pojawił, czy coś.
No właśnie, bo
Więc ja myślę, że to było już gdzieś wcześniej wyciekła ta tablica, bo dużo osób się pytało, czy gdzieś właśnie się pojawił Logan, czy pojawił Logan, no.
może w zwiastunie nawet, no. Ale ja, no to jest ciekawe, dlaczego akurat on? Znaczy okej, że easter egg, że on był w Madripoorze, ale mogli zupełnie kogokolwiek dać, ale akurat dali Wolverina, więc...
A wiemy, że mają X-Meni być wprowadzeni, więc...
No właśnie, więc może pierwszy raz poznamy Wolverina właśnie w Madripoorze, dalej w MCU, więc to byłoby ciekawe. No ale dobra, potem mamy... Co mamy potem? A właśnie, oni odjeżdżają
I są... Zemo przyjeżdża po nich z tym kabrioletem w ogóle.
tak. A i w ogóle czekaj, jeszcze bym wytłumaczył na prosto, ponieważ w którymś odcinku naszym omawialiśmy zwiastun i myśleliśmy tam, że w tej restauracji w Madripoorze, no to oni tam mają czaszki z króli.
Boją się.
<laughs> To były po prostu czaszki małp, bo to cała knajpa była pod jakąś małpą, więc tyle.
Kolejne nawiązanie Godzilla vs Kong, ale nie.
<laughs> Tak, dokładnie. Ale no, to już wiadomo, że za bardzo się teoretyzuje, to już WandaVision nas tego nauczyła.
WandaVision, no, idealny przykład, że nie warto <laughs> się nastawiać na konkretne rzeczy.
No. Tak. No właśnie. No ale tak, Zemo po nich podjeżdża. No i co? No i odjeżdżają w siną dal, a Sharon mówi pewną ciekawą rzecz. Ona w ogóle, tam na nią auto już czeka z jakimś szoferem i ona mówi, że mają problem. To była dość ciekawa kwestia, ponieważ daje do myślenia, do teoretyzowania, po jakiej stronie tak naprawdę jest Sharon w tym momencie. Czy ona pracuje dla tego Power Brokera? Czy ona jest tym Power Brokerem?
Nie wiem, ja bym się nie bawił w teorię, tylko po prostu poczekał na <laughs> następny odcinek, bo
Znaczy, możemy sobie to poteoretyzować i zobaczymy, co się z tego spełni, nie? Ale to jest ciekawe, co ona powiedziała, bo tak konkretnie, totalnie z dupy, no. A ona była zwykłą, zwykłą postacią, zwykłą agentką, a tutaj widać, że jest wplątana w jakąś większą sytuację. No ale nie wiem, więcej nic o niej nie powiem, <laughs> bo po prostu nie wiem. Można tylko teoretyzować.
potem w ogóle oni są na Łotwie,
Właśnie.
czyli coraz bliżej Polski.
Mhm.
A gdzieś była w ogóle plotka, że oni nagrywali w Pradze i w tej Pradze porozwieszali polskie napisy, więc możliwe jest, że Praga będzie gdzieś
Kurde.
grała Polskę i oni gdzieś się pojawią. Jakby mieli jakąś misję w Polsce, to bym się mega zajarał tym.
No. <chuckles> No, no. Ale nie, no, ale to było, kurde, ale to by było mega. No ale wiemy, że Polska się pojawi, wiadomo, w Hawkeye'u. W sensie polski akcent.
A jeszcze jak tutaj by była, no w sensie, no tutaj by w sumie pasowało tak patrząc, że ten.
Pasowałoby, no bo w Europie oni się bujają, no.
Ja już żałowałem, że w Spider-Manie chociaż nie przelecieli przez Warszawę czy coś.
No, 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 no. <laughs> To było blisko.
No trudno.
No ale dobra. No i są w Łotwie. Mają, tam Zemo ma pod ten pomnik pamiątkowy ofiar z Sokowii. I to widzieliśmy już w zwiastunach ten moment, ale Bucky coś odkrywa. Zaczyna
Każe Falconowi i temu i Zemo iść tam, on tutaj chce przewietrzyć czy coś tam.
to się tak. Tak, ale okazuje się, że on odnajduje te paciorki Kimojo, one się chyba nazywały. Oczywiście znane z Black Panthera. No i odkrywa w pewnej alejce.
Ja już myślałem, że będzie Okoye, ale nie było Okoye.
Też myślałem, że będzie Okoye, ale to jest ta druga, ta z tej gwardii Dora Mi... Jak ona się nazywa? Dora Milaje? Coś takiego?
O tym ufa, ja szukam, może znajdę.
Dobra. No i <clears throat> ona, no widać, że ona jest tutaj po Zemo, bo wiadomo, że Zemo zabił króla T'Chakę, więc Wakanda chce zemsty. I tego się kompletnie nie spodziewałem, że oni poruszą ten motyw Wakandy w tym serialu, ale chociaż z drugiej strony to jest jednak logiczne, ponieważ Zemo wyszedł na wolność, no, a ma porachunki jeszcze z Wakandą, więc pewnie, więc nic dziwnego, że tam została ona wysłana. Na pewno ona nie jest jedyna, wątpię, żeby taka jedna została wysłana na taką misję, chociaż z drugiej strony ona na pewno by sobie poradziła nie tylko z Zemo.
No po prostu szpieg, nie? W sensie no...
No tak, ale no, ale fajnie. Fajnie, że taki smaczek Wakandy. Pewnie dostaniemy jeszcze w następnym odcinku bardziej rozbudowany ten motyw. Wątpię, żeby oni go ciągnęli przez cały serial, ponieważ to nie jest o tym, ale Zemo może mieć z tym problemy. No. No i tak się kończy ten odcinek.
No i mega jest wyczekiwanie, co będzie w następnym teraz po tym, co nie?
Tak, właśnie. I ja jestem zajarany totalnie. Z odcinka na odcinek to się robi coraz lepsze. No, mega. Po takim czymś, w ogóle to jest tydzień emocji, <chuckles> muszę przyznać.
Tak.
O, pięknie.
No, fantastyczne teraz dostajemy, że tak powiem, czasy, żeby się jarać popkulturą.
Tak.
No. <laughs> Czekaj, ona gra, to jest Ayo i to jest aktorka, która się nazywa Florence Kasumba, a ta bohaterka to jest Ayo.
Okej.
O, to jest Ayo.
No, dobra. No, ale o tą gwardię mi chodziło, jak ona się nazywała w Wakandzie. Dora coś tam.
Gwardia Błakania. A, nieważne.
Ale dobra, nieważne. Myślałem, że będzie Okoye, nie było Okoye, ale fajnie, że Wakanda w ogóle. I ten taki motyw muzyczny z Wakandy pod koniec. Ach, piękne.
I nikt się nie spodziewał, a Falcon and the Winter Soldier robi na razie więcej dla rozbudowy uniwersum niż WandaVision, gdzie każdy się spodziewał, że WandaVision będzie to rozbudowywał.
No i Wanda <laughs> właśnie, to też nie chciałem o tym mówić tak też na początku, ale no faktycznie WandaVision była spoko, mi się podobała, ale w porównaniu do Falcona to jest nic.
W sensie no, jedyne co może rozwinąć Wanda, to zakończenie, nie? Ta scena po napisach. To jest jedyne, co może wpłynąć.
Tak, no to ale to tak bardziej, no.
Ale to jest tylko taki bardziej tease do Strange'a, a tutaj faktycznie coś się dzieje już wewnątrz serialu, nie?
No, osobiście bardziej wolę to, co się dzieje w Falconie.
W ogóle wolę oglądać Falcona, jakoś czuję się lepiej.
No. No czuć ten hype, te emocje z każdym odcinkiem, a WandaVision działała tak, że tam było to bardziej takie konfudujące.
Czasami przy Wandzie było już, no, kolejny odcinek to trzeba obejrzeć, a tutaj jest tak, że chcę.
Trochę tak. Tak, że czekamy i chcemy, no.
Nie jest to jeszcze poziom Disney Plus jak był Mando, ale już jest bardzo bliziutko.
Jest blisko, tak.
Może Loki.
Może Loki, no. Tam to w ogóle będzie, no ale dobra. Więc odcinek był najlepszy do tej pory z tego, co wyszło na Disney Plus od MCU, <laughs> według mnie.
Według mnie też. A to najlepsze to każdy odcinek jest coraz lepszy, więc jeśli utrzymał taką tendencję, no to nas czekają fantastyczne 3 odcinki jeszcze.
No. Tak jest, tak jest. No dobra, myślę, że wyczerpaliśmy <laughs> temat.
Myślę, że wyczerpaliśmy temat. Tak na zakończenie to możemy wam życzyć tylko wesołych świąt, bo to już jest pewnie ostatni odcinek przed świętami, jaki się ukaże.
Tak, wesołych świąt. Wesołego jajka. No.
No i co? Nie wiem, co będzie następne na kanale.
No. Nie wiemy, ale coś będzie.
Pewnie przyszły Falcon, bo w sumie nie wiem.
Możliwe, że przyszły Falcon, bo raczej nic takiego ciekawego się nie pojawi w międzyczasie, więc... Ale zawsze możecie wrócić do poprzednich odcinków. Mamy ich sporo, <laughs> więc zapraszamy.
Szczególnie polecamy do recenzji Godzilla vs. Kong.
Tak jest.
Do poprzednich omówień The Falcon and the Winter Soldier też zapraszamy serdecznie.
Tak jest. No to co? No to jeszcze raz. Wesołych świąt i trzymajcie się, do usłyszenia.
I do usłyszenia w następnych odcinkach.
Siemano.